Zgody i kosy, część szósta. Największymi przyjaciółmi F C Barcelony w kraju jest Real Sociedad, ale poza krajem jest to Celtic Glasgow. F C Barcelona, czyli Katalończycy, chcą wolności dla swojego kraju, tak jak kibice Celticu. Jako potomkowie Irlandczyków o tą wolność musieli walczyć w przeszłości. Podobieństwo kulturowe doprowadziły do tego, iż fani z Hiszpanii przyjmują kibiców Celticu u siebie z najwyższym uznaniem. Do nieprzyjaciół należy Athletic Bilbao, Deportivo Alaves, Real Valladolid, Rayo Vallecano, Racing Santander, Albacete i Malaga. Największą kosę F C Barcelona ma z Espanyolem, Realem Saragossą, Walencją, Atletico Madryt, Realem Betis i Sevillą, ale prawdziwą nienawiść ma z Realem Madryt. Żeby się dowiedzieć dlaczego, musimy się cofnąć do czasu, gdzie niemal wszystko co złe kojarzy się z jednym człowiekiem. Francisco Franco, hiszpański generał, który przez cały okres swojej dyktatury utrudniał jak mógł życie mniejszości narodowym w swoim kraju. Piłkarze Barcelony byli zmuszani do gry w Realu i zastraszani. Najsłynniejszym ukradzionym piłkarzem był Alfredo Di Stefano. Do legendy przeszedł finał Pucharu Króla z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. W pierwszym meczu Barcelona pokonała Real trzy do zera. W przerwie drugiego meczu do szatni Katalończyków wszedł dyrektor generalny do spraw bezpieczeństwa kraju i zasugerował, że w ich dobrze pojętych interesach byłoby, gdyby przegrali. Mecz zakończył się jedenaście jeden dla Realu. Dlatego dla Katalończyka nie ma większej radości niż zwycięstwo Barcelony nad Realem. A największą kosę spoza swojego kraju F C Barcelona ma z Lazio Rzym, Interem Mediolan, Olimpikiem Lyon i Paris Saint-Germain. Pamiętajcie, żeby wpadać na Instagrama, tam będzie głosowanie, które po prostu zdecyduje, jaki klub będzie w Zgody i Kosy następny. Że zostawiajcie lajki, obserwacje, udostępnienia i w ogóle wszystko, co się da, bo ja się tak dla was poświęcam, że masakra, nie? Także trzymajcie się, kochani, i do następnego.